Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Stardew Valley. Witamy się w oknie podsumowującym dzień poprzedni, czyli zarazem poprzedni odcinek. Jak widzimy na tych kilku ziemniaczkach, ile 14 sztuk sprzedaliśmy, zarobiliśmy ponad 1000. Dodatkowo jeszcze tam rybki, coś tam. Dostaliśmy 1400, co jest bardzo dużą ilością pieniędzy jak na tym etapie, przynajmniej dla mnie. Zapewne inni to już miliony zdobywali na tym poziomie. I dzisiaj, jako że jest wtorek, to bez problemu można iść do sklepu. I tak właśnie zrobię. Pójdę do sklepu, kupię sobie więcej nasion ziemniaków. Bo nasiona chyba mają najlepszy przelicznik, jeśli chodzi o korzystność. Chyba tak to się odmienia. Na pozyskiwanie korzyści majątkowych, że tak powiem. Najlepszy współczynnik. O. Stosunek sprzedaży, kupna do sprzedaży. Kupna do sprzedaży. Nie, sprzedaży do kupna, żeby było jak największe. Tak. Zaufajcie mi, dobrze to policzyłem chyba. Dobrze, jako że jest jeszcze sklep zamknięty, bo od 9, o ile dobrze pamiętam, jest otwierany, to się przejdę jeszcze, zobaczę, czy gdzieś robaczków nie ma. Bo nie narzekałbym, szczerze mówiąc, gdyby jakieś były, może coś ciekawego by wpadło. Dodatkowo mógłbym może coś dać do muzeum naszego i dostać darmowe nasiona. Ale nie wiem, czy teraz na tym etapie nie dostałbym nasion arbuza? Chyba arbuz. Które i tak będę mógł zasadzić dopiero latem. Nie ma nigdzie robaczków, no. Jak na złość. Zawsze jak wezmę motykę ze sobą, to nie ma nigdzie. Ale jakbym nie wziął, to byłoby ich tutaj pełno. Szczególnie deszcz jak jest. Przynajmniej tak mi się wydawało, że jak jest deszcz, to jest ich więcej. A teraz nie widzę nic. Chyba że jakoś później mogą wyjść. Nie wiem. W sumie to się okaże za niedługo. No dobra, przejdźmy się jeszcze tędy, zrobimy kółeczko, wrócimy do siebie. O, są robaki, dobra. Warto było tędy przejść. No i glina. Dobra, nie było warto. Bo glinę tak naprawdę możemy też pozyskać tak tak, Komorek. Mówisz bardzo wyraźnie. Glinę można pozyskać po prostu orając ziemię, że tak to odmienię ładnie. Kurczę, tutaj ten pień mi przeszkadza i tak niestety nie jesteśmy jeszcze w stanie go usunąć. Nie, nie, w tą stronę chcę. Mam nadzieję... O, ziemniak. Nawet nie wiedziałem, że jeszcze coś mi może dzisiaj wyrosnąć. Ale nie narzekam. Zawsze parę groszy wpadnie za to. I chciałbym zrobić tutaj taki większy obszar i zasadzić tutaj kilka kalafiorów. Bo jeżeli się zasadzi 3 na 3 kalafiory, to jest szansa, że wyrośnie ogromny kalafior na te 3 pola. Szansa jest chyba niewielka, bo jeszcze mi się to nie trafiło, szczerze mówiąc. Ale jako że się właśnie nie trafiło, to jest szansa, że mi się teraz trafi.
Efekty sami zobaczycie. No zniszcz, zniszcz, dobra. Potrzebuję tak, 9 tu, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 26 mi wyszło. No ewentualnie 27. 28. 29, 30. Tylko nie wiem, czy mnie stać na 30, po ile one są. Nie pamiętam, chyba po 50, czyli nie byłoby mnie stać. Ale mogę coś chyba sprzedać tam u niego. Wziąłbym wtedy tego ziemniaczka sprzedał. Co jeszcze tutaj mogę mu sprzedać? Co on może chcieć kupić? Może żołędzie będzie chciał. Co prawda pewnie nie będą one w żadnej porażającej cenie, ale zawsze parę groszy do przodu. Dobra, mamy 10, czyli bez problemu już powinien być sklepik otwarty. O, kwiatek, ale bym go ominął. Szczególnie, że to jest kwiatek, który tak bardzo lubi Penny. Pytanie, gdzie ona może teraz siedzieć? Gdzie ona siedzi w deszczu? Może u siebie w domu? Znaczy w przyczepie. Klip, klip. A przeszukajmy kosz, co mi szkodzi, może coś wypadnie, niestety. Nie wypadło. Jak zapewne widzieliście, nim powiedziałem cokolwiek. Zobaczmy. Nie, tylko... Pam? Pam. Okej. Mamy tutaj nie wchodzić, gdy jej nie ma. A więc dobra, idźmy prosto do sklepu. I zadań niestety nie ma. Może by udało się dostać coś od Penny. Wiadomo, opłacałoby nam się to. Kurde, 40. Ile to kosztuje? To stówę aż, wow. To nas stać. To tak. To. Ej, mieliśmy więcej kalafiorów kupić. 6. Nie! Ale żem zrobił. Ech, dobra. I co? I musimy wszystko sprzedać teraz. No i co? I mamy 5. Wow, jesteśmy bogaci. Komorek popsuł. Jeśli jesteście ciekawi, co zrobiłem, to po prostu kliknąłem chyba prawym. Przez co wszystkie nasiona, które miałem, się sprzedały i nie było to dla mnie opłacalne w żadnym stopniu. Niestety nie jest to coś, co można by ominąć, niestety. Nie da się cofnąć sprzedaży, niestety nie ma chyba opcji włączenia i pytań typu, czy na pewno chcesz to sprzedać?
A tu nie, od razu sprzedaję bez pytania. Bo zakłada, że wiemy, co robimy. Niestety błędnie w moim przypadku. Tu, teraz tak, tu było raz, dwa, trzy. Na trzy. Czyli tu jeszcze mogę posadzić. O! Już są podlane i mamy dużo energii. Tak więc możemy to wykorzystać. Na przykład, żeby trochę ogarnąć tę naszą farmę i pozyskać w sumie dodatkowe materiały. Weźmy jeszcze to i kosę. Cóż, do bogatych nie należymy. Mamy 5 golda. A to też chyba nie jest jakieś tam najstraszniejsze. Da się chyba mieć mniej. Na pewno da się mieć mniej. Wiem, że któregoś dnia dostajemy list od naszej mamy, która nam przesyła parę groszy. Ale to nie są jakieś nie wiadomo jakie wartości. Zdecydowanie lepiej się opłaca po prostu hodować coś na tej farmie. Ewentualnie po prostu gra wykryła, że miałem swego czasu za mało pieniędzy i mi sypnęła groszem. Bo tak też może być. Dobrze. Gdzie my chcielibyśmy później się rozwijać? Tutaj bym spróbował. Tutaj mamy szklarnię, którą będziemy mogli, która automatycznie się chyba naprawi, gdy wykonamy jedno z zadań dostępnych w Community Center. Bo nie pamiętam, na czym polega to zadanie. Nie wiem, czy nie trzeba po prostu wszystkich roślin z danego, ze wszystkich pół roku, z całego roku. Chyba coś takiego tam jest. Albo dziwne rośliny. Nie wiem, nie jestem wam w stanie niestety powiedzieć, ale wiem, że poprzez zadanie można odblokować właśnie tamtą szklarnię. Bo wygląda na to, że zimą, jak to naturalnie też bywa, nie będziemy w stanie nic hodować. A tam byłaby taka możliwość. Kosa, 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 kosa. To i tak jest pełno kamieni. Na raz? Jest dobrze, bałem się, że na dwa razy będą te kamienie, bo wyglądają na takie trochę większe. Dobra, to zetnijmy, może jakieś nasionko wypadnie. Ale coś nie szykuje się na to. Nie szykuje się na to z tego, co widzę. Przepraszam, że mi się taki język plącze. Zakładam, że to po uczelni, gdzie też musiałem trochę mówić. Ale nie jest tak strasznie. Nie jest tak źle, by nie mogło być gorzej. Hehe. Dobra, zetnijmy jeszcze to. Czy stać nas na kolejne? 32, 10, 15, 30, idealnie. To, dobra, na styk pójdziemy znowu, może nam się uda nie zginąć. No, nie skacz mi tak, bo się boję. 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. No, nawet 5 zostało. Bo czasami nie zabiera nam całych dwóch punktów energii, tylko zabiera nam jeden. Tylko jest na to chyba dosyć mała szansa.
Mamy z tego co pamiętam chyba tylko 5 sztuk tego. Tak, 5 sztuk, więc nie zasadzajmy tego, bo podejrzewam, że żeby mógł wyrosnąć ten wielki kalafior, to potrzebuje jednocześnie, żeby wyrosły. Co możemy zrobić? Zebrać oczywiście cebulę z lewego dolnego rogu mapy. Strasznie mi się język plącze, przepraszam was bardzo za to. Aż nie wiem, czy to jest wina uczelni, czy też nie. Może tego, że za często live'y robię? Za wolno myślę? Też tak może być. Nie jestem jakimś geniuszem, nie wiadomo jakim, to trzeba przyznać. Dobrze. I teraz w dół chyba tą ścieżką, a może w lewo? Chyba w lewo, tak, mostek. Już trafię. Kiedyś pamiętam, jak się męczyłem, żeby tam dotrzeć. Bo raz tutaj ogólnie zwiedzając mapę dotarłem do tego miejsca i drugi raz już nie mogłem trafić. Szkoda, że na naszej farmie tak szybko wszystko nie rośnie. Bo tutaj to jeden dzień już jest wyrośnięta maksymalnie, a u mnie rośnie, pączkuje. I tak czeka się tydzień, czasem więcej, aż coś wyrośnie, a tu nagle bum. O, jeszcze wam powiem, że jako że są pory roku i są rośliny, które rosną tylko w danej porze roku, to trzeba bardzo uważać, gdy zbliża się termin zmiany pory roku. To znaczy tam 28 na przykład. Chyba 28 to jest ostatni, jeśli dobrze pamiętam. Problem polega na tym, że jeżeli będziemy mieli na przykład jakieś rośliny zasadzone jeszcze 28, takie nie do zebrania jeszcze na przykład takie, czy nawet trochę większe, to nie będziemy w stanie ich później zebrać. Po prostu je stracimy. Automatycznie się usuną z naszej farmy. Niestety. Co mógłbym jeszcze dzisiaj zrobić? Może wezmę trochę tego... Nie wiem, co to jest sap. Sap, wiem, że jest mydło, ale sap? Może żywica. Bo tylko to mi przychodzi do głowy zawsze, jak czytam tą nazwę. No nie, nie chcę sprzedawać. A, bym narobił znowu. Dobra, mamy dwie sztabki kopru. To jest dosyć mało. Niestety nie mamy już energii na nic. Idźmy po prostu spotkać się z mieszkańcami, bo dawno z nimi nie rozmawialiśmy. Czy ja mam jeszcze tego kwiatka, czy go sprzedałem jako ostatni gamoń? I jest, całe szczęście. Po prostu chcę go wręczyć Penny, żeby mnie bardziej lubiła. Bo chyba jeszcze mogę. Tak, mogę. Bo tutaj jest informacja, ile się już dało prezentów danej osobie. Nie można po prostu dawać więcej niż 2 prezentów w tygodniu, ani więcej niż jednego prezentu dziennie.
Czyli w ciągu tygodnia mogę dać dwa i każdy musi być dany w inny dzień. O, wiem jak, co jeszcze wam mogę dać, pokazać. Pójdziemy do karczmy, bo chyba to jest karczma. W sumie mapa mi powinna powiedzieć, czy to jest karczma. Saloon. Czyli chyba karczma. Chyba, nie no, bar to chyba nie jest. Good evening. Wybaczcie, że nie czytam tego, co on mówi, ale tak naprawdę tylko chcę mieć trochę z nimi kontaktu. Przepraszam, ona jest już pijana, już woła, żeby jej gaz polał tylko. Witaj, sąsiedzie. Czy coś znaczy, że mieszkamy poza miastem? Nie wiem. O, to jest fajna zabawka też. Tutaj można mieć w jukeboxie. Nie mamy innej muzyki. A, zmienia się tutaj. Tutaj są różne muzyki, które można sobie puścić. A, dobra, niech będzie to. Nie znam, szczerze mówiąc, tych piosenek, nigdy ich nie przesłuchałem wszystkich. Cześć Willy. Williego zapamiętałem. Okej, Willy Penny. To jest lekarz. To jest lekarz. Jak on ma na imię? Nie wiem. Harvey. Harvey. Chyba. To jest Shane. Jasne, że Shane. Shane jest niefajny, niekulturalny, ale jednak zapamiętałem go niedobrze. To jest Gaz. Tak. Czyli tak chcę nam tylko coś przejść. Emily. Emily też muszę zapamiętać, bo wydaje mi się, że ona też jest fajną postacią. To znaczy pod tym kątem, że miła i tak dalej. Miła, sympatyczna. O, wow. Nie spodziewałem się tutaj nikogo. Abigail. Abigail jest dobrą przyjaciółką. Nie, nie, nie jego. To jest Sebastian. Przyjaciółką Sebastiana jest chyba Jane? <laughs> Nie pamiętam. Ta z lewej strony. Dobrze, teraz polamiem jeszcze w tego Arcade'a. Tak to się chyba nazywa. Zapomniałem, że to jest całkiem inne sterowanie. Dobra, tym się strzela, tym dobra. Dobra, zaczynamy. Mogłoby być ich trochę mniej, tych potworów, bo ich się bardzo dużo spełni. Szczególnie jest to problematyczne, gdy się nie ma żadnego itemku. Na przykład teraz jak mam karabin maszynowy, to nie byłoby problemu, gdybym go odpalił. Ale czekam tak naprawdę na jakąś większą falę, z którą będę miał problem. Bo z tym jeszcze sobie jakoś daję radę. A czasami jest po prostu coś takiego, że wylatuje tłum, nie wiem ilu ich jest, 12. I wtedy jest o, to. A takich można bezproblemowo wtedy zniszczyć. Mamy rakietę. O. Nie wiem, co to za koleś. O, wiem, co to jest. To jest dodatkowe życie pewnie. Ajajaj, miałbym dodatkowe życie, no. Dobra, zobaczymy, co jest ta bomba za chwilę. Tylko zrobi się trochę więcej tych potworków. A, dopiero odkryłem, że na górze mamy czas. Mamy życie dodatkowe. Okej, jest git. Okej.
A, że zniknąłem. Wow, dobra, bomba niszczy wszystkich po prostu przeciwników na mapie. Czyli w sumie dobrze, że czekałem, aż będzie ich dużo. Moneta. Nie wiem tak naprawdę, co te monety dają. Moglibyśmy chociaż tego golda dostawać za to. W sensie tyle golda, ile monet na przykład zdobędziemy. Oni są tak chamsko, że tylko na mnie idą, no. Nie, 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 nie. Dobra. Z tymi sobie dałem radę. Okej, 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 ogarniam, ogarniam. Nie, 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 nie. Dobra, czas się kończy. Mam nadzieję, że to dobrze. I nie respią się. Dobra, i mamy bombę. I przechodzimy do drugiego poziomu i mamy 3 życia. Czajcie to? Jestem bogaty. Mogę strzelić jednocześnie w dwie strony? Nie mogę. Albo w jedną, albo w drugą. No niestety. To było w sumie zbyt OP chyba. Mam, dobra, jej. A ja głupio, myślałem, że to jakiś item do zebrania i od razu na niego poleciałem, no. A, bo od śmierci się resetuje czas. Uuu, to nie fajnie w sumie. Bo jeżeli długo się gra i się padnie, to jest taka strata. Nie wiem tak naprawdę, czy coś dają te gry. Wiecie, gry kształtują ogólnie. Przynajmniej mądre gry. Na przykład Minecraft. Naprawdę uważam, że Minecraft jest mądrą grą. Szczególnie na modach. Bo wiecie, mody, trzeba dużo ogarnąć. Czasami trzeba wymyślić jakiś układ, jak podłączyć. Prawie jak w życiu, polecam. Dobra, moneta. Jakiś itemek by mi wypadł, no. Na pewno byłoby mi łatwiej. Karabin maszynowy. O, to byłoby idealne coś dla mnie na ten moment. O, dobra, udało się. Czy ja to mogę zniszczyć? Nie mogę. Nie, no dobra. Ostatnie to było nie, jeszcze jedno. Ej, nie, nie resetuje się czas. Coś mi się tylko wydawało. To w sumie dobrze. O, nie, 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 chcę kawę. Nieważne. Nie ma kawy, nie będzie kawy. Nie no, quit. Opuszczamy to. To jest też fajne, że czas wtedy nie leci. Tak więc można tak sobie chwilę odpalić to, czas staje w miejscu. Nic nie tracimy tak naprawdę. To jest chyba jedna z... Nie no, nie jedyna. Ale jedna z niewielu rzeczy, które zatrzymują czas. Znaczy wiadomo, jak wejdziemy w ekwipunek, to się zatrzymuje czas, albo jak na przykład z kimś rozmawiamy. A tak to nie wiem, czy jeszcze jest jakaś możliwość. Coś jeszcze w sklepie jest, okej. A tak? Chyba nie, tylko chyba wtedy się zatrzymuje. Ale dobra, niestety Penny nie spotkaliśmy. Właśnie w jej domku nie sprawdziłem.
Dzisiaj, z tego co pamiętam, to kilka rzeczy sprzedaliśmy w tej skrzynce, więc powinno nam się to opłacić, jak następnego dnia wejdziemy do gry, czyli w następnym odcinku, do którego Was serdecznie zapraszam. Żegnam się z Wami, z tej strony był Komorek94. Pa, pa, idziemy spać. A to tak spoilerując podsumowanie jutrzejszego dnia.